Dziesiąta. Dziesiąta. Rozpoczynamy. Ja piję kawę i czekam na Was. I mam nadzieję, że się pojawicie. Tak, pokazała się informacja o rozpoczęciu transmisji na żywo, więc, więc mam nadzieję, że się pojawicie. Tak, i się pojawiacie. <laughs> I się pojawiacie i bardzo mi miło. Ja mam kawę. Nie wiem jak wy. Pokazuję. Jest kawa. Jest kawa, słuchajcie, w takim pięknym kubku wiosennym, bo prawie wiosna, nie? Jeszcze się nie witam oficjalnie, czekam jeszcze moment. <laughs> Prawie wiosna, więc pokazuję mm, wiosenny kubek. Pokażę jeszcze do niego taki piękny, piękny talerzyk. Kubek oczywiście jest od mojej Eli z Ruska. Ale to tym razem nie ja go wybrałam. Nie ja go wybrałam, wybrała go mama jeszcze wtedy, kiedy ja nie miałam fazy na picie kawy w małych kubeczkach, znaczy w filiżaneczkach. Także dobra, mogę się witać oficjalnie. Mam na imię Ania, prowadzę stronę, kanał, fanpage Inspirowanka, na którym inspiruję do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności. Bardzo się cieszę, że jesteście i się czymś jeszcze pochwalę. Tadam! <laughs> Mam zegarek. Mam zegarek, będę, mam nadzieję, nie zapomnę kontrolować czasu. No, słuchajcie, najpierw kilka ogłoszeń parafialnych. Przypominam Wam, że na fanpage'u Inspirowanki trwa wyzwanie czytelnicze. Dzisiaj drugi dzień. Wczoraj był pierwszy, wczoraj na stronie, po raz pierwszy na stronie prowadziłam live taki właśnie, no wiecie, taki wprowadzający do wyzwania. Serdecznie zapraszam na wyzwanie. Zrobiłam specjalny album na stronie, codziennie dodaję do niego zdjęcia z tematem i tam polecamy innym książki. Ja będę jeszcze wrzucać co jakiś czas na stronę yy, takie książkowe różne inspiracje, a w ogóle na sam koniec wyzwania yy, chciałabym zebrać, zgrupować w jednym miejscu wszystkie książki, które Wy polecicie i zrobić z nich taką wielką listę. Mam nadzieję, że uda się zrobić taką do pobrania w pliku, żebyście mogli już sobie na przykład ściągnąć całą listę z tytułami i tylko odhaczać, jeżeli na przykład czytaliście, bądź jeżeli zamierzacie lub coś tam, co tam chcecie z tymi, z tymi książkami zrobić. To jest, to, to, to jest taki, taki, wiecie, pomysł na później. Z ogłoszeń, z ogłoszeń, wiecie co, to chyba wszystko. Jest wyzwanie, więc zapraszam do udziału w wyzwaniu. Dzisiaj postaram się znowu po naszym spotkaniu zrobić kolejną ankietę z dwoma tematami na przyszły tydzień. Ankieta, uważam, że się sprawdziła w zeszłym tygodniu, naprawdę uważam, że się sprawdziła. Podałam dwa tematy, podałam temat dotyczący planowania w bullet journalu i podałam temat, to znaczy historię, tak? Chciałam Wam opowiedzieć, dotyczącą mojego drugiego kredensu. Słuchajcie, planowanie po prostu zwyciężyło w...
Bezkonkurencyjnie. I postaram się zrobić dzisiaj też kolejną ankietę, żebyście też mieli możliwość wyboru tematu na, na przyszły tydzień. Zwyciężyło planowanie. Słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, bullet journal to taki specyficzny, to znaczy to jest w ogóle system planowania. Ja Wam może pod live'em podam link z kto był twórcą idei, a to może powiem, kto był twórcą idei. Twórcą idei był, bo, bo wiecie dlaczego powiem? Dlatego, że jest wyzwanie czytelnicze i mówimy o książkach. A twórcą idei planowania bullet journal był syn autora Krainy Chichów. Książka Kraina Chichów pol, pojawiła się w książkach polecanych, także dlatego o tym mówię. I to był syn, syn Jonathana Carrolla. Ridley? Nie, nie wiem, czy tak się czyta jego imię. Ridley chyba, Carroll. Ja nie jestem angielskojęzyczna, to jak Paulina na przykład mnie słucha, która uczy angielskiego, to może, to może się wtrącić. Tak, za moich czasów, za moich czasów w szkole był język rosyjski. <laughs> A że tak powiem, nauka, nauka na kursach, ponieważ uczestniczyłam, oraz Duolingo, no jednak nie są takim, wiecie, stuprocentowym źródłem wiedzy. Jakąś tam dają, ale nie, nie taką, wiecie, idealną. Wracając, bullet journal. To jest taki notes, termi, terminarz, który od początku do końca tworzycie sami i on zależy od Was. Ta idea mocno ewoluowała, ponieważ twórca, tak jak mówię, podlinkuję Wam, yy, twórca zakładał coś całkowicie innego. Twórca zresztą, powiem Wam, był mężczyzną i to być może też yy, w pewien sposób wpłynęło na sposób, w jaki on to robił. A potem za ideę wzięły się kobiety. No i jak to kobiety, które muszą, prawda, wiecie, mieć tysiące torebek, butów, nie? Wiecie, o co chodzi. To tak samo y, zrobiły z bullet journalem, że z tej idei, która była, słuchajcie, totalnie minimalistyczna i polegała naprawdę na planowaniu za pomocą punktów, kropeczek i, i wypisywaniu zadań w, w określony sposób, y, zrobiły y, no, z tej metody arcydzieła. Można oglądać na Pinterestie, mo- można oglądać na Instagramie, można oglądać na YouTubie i naprawdę można się zachwycać. Oprócz tego, że można się zachwycać, to można się załamać. Ja przeszłam y, fazę zachwytu, przeszłam fazę załamywania się, a potem stwierdziłam, ależ do licha, to jest moje. I jeżeli dzisiaj mam ochotę robić tak, to będę robić tak, a jeżeli jutro, to będę robić inaczej. Owszem, będę pokazywać. Być może komuś się spodoba mój sposób, być może komuś nie, Ktoś coś z tego weźmie, a ktoś weźmie coś zupełnie przeciwnego, to znaczy powie, Boże, jakie ta baba ma naćkane w tym zeszycie, ja będę robił odwrotnie. I dobrze, tak? To jest, to jest właśnie po to, żeby robić samodzielnie. A zatem bierzemy zeszyt, który jest totalnie czysty. To znaczy on jest w kropki, <laughs> tak? Ale czysty w znaczeniu, że nie ma nic. Nie ma tabelek, nie ma dni, nie ma, nie ma niczego, tak? Nie ma niczego. Zeszyt oczywiście, wiecie, teraz jest <laughs> zeszyt w kropki, dlatego że o, te zeszyty w kropki są takie na fali, ale to może być tak samo w linii, jeżeli ktoś lubi, to może być tak samo w kratkę, jeżeli ktoś lubi, ale to może być te, też zeszyt czysty, bo i takie widziałam. Kropki są fajne dla mnie dlatego, że one tak, wiecie, normują to pismo, tak, że ono się trzyma w ryzach. A ja mam na przykład, ja nie umiem pisać prosto, ja mam tendencję do, wiecie, wyjeżdżania wszędzie za linijkę. Krop, gdybym pisała w takim zeszycie czystym, całkowicie bez niczego, kropki pozwalają na to, że to pismo jest takie, wiecie, ładne, utrzymuje się w tych liniach, a jednocześnie później nie widać ich tak mocno jak na przykład kratki, która jednak tą swoją strukturą wszystko pokazuje. Więc zeszyt jest czysty. I my go sobie organizujemy dokładnie tak, jak chcemy. Tak jak mówiłam, ja przeszłam i fazę takiej fascynacji, a potem przeszłam fazę wielkiego załamania, ponieważ ja uważam, że nie mam zdolności jakichś tam szczególnych artystycznych. A, że tak powiem, no, no wiecie, no wysoko takie yy, pozycjonowane są pozycje takie bardzo ładne, w znaczeniu, że ktoś robi tam jakieś cuda, rysuje i tak dalej. Więc ta faza zachwytu przeszła w fazę załamania, że ja tak nie potrafię, bo ja nie potrafię tak ozdabiać, bo ja nie umiem, a z drugiej strony ja <laughs> chcę mieć ładnie, no i co, co teraz? Mm, gdy porównuję ten swój zeszyt, na przykład ten, który mam teraz, z tym, kiedy zaczynałam, to był kwiecień dwa tysiące siedemnastego roku, to jest niesamowita zmiana. I jeżeli tak popatrzycie też na swoje rzeczy, to też tą zmianę zauważycie u siebie. Ale stwierdziłam potem po jakimś czasie, że, że chcę mieć ładnie, dlatego zaczęłam planowanie z naklejkami. To, to, to jest, to jest ten powód. Kot mi miauczy za drzwiami, ponieważ chce wejść, ale nie wejdzie. Ale wracając do, do planowania w bullet journalu. Ja sobie robię najpierw taki ogólny pogląd na miesiące z lotu ptaka, to znaczy, ponieważ ten zeszyt zaczyna mi się w marcu, więc te miesiące też się zaczynają od marca do lutego, czyli mam rok. I tutaj zapisuję takie wydarzenia, o których wiem, że się zadzieją za jakiś czas. Czyli te na marzec, na kwiecień, na maj i tak dalej.
I potem sobie, jak gdyby planując kolejne rzeczy, czyli miesiąc, no to biorę już tylko rzeczy do planowania z zakresu jednego miesiąca, tak? Ja tutaj Wam pokażę kwiecień, ponieważ no, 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 no chciałam Wam pokazać to planowanie kwietniowe, czyli skupiłam się na tym, co sobie wcześniej pozapisywałam w tym kwietniu, różne zadania, różne rzeczy, które będą i potem planując miesiąc, biorę sobie pod uwagę to wszystko, co mam w tym miesiącu, a planując tydzień, biorę sobie pod uwagę na przykład wydarzenia z kolejnego tygodnia. I tutaj mam, tutaj mam te ogólne miesiące. Potem jest marzec, dlatego sobie tak zaznaczyłam. Kwiecień zaczynam kalendarzem. Może być w tej wersji poziomej, może być w wersji pionowej. Tu jest, macie, widzicie, duża i mała. Małą wkleiłam do zeszytu, duża jest tutaj. Te kalendarze przygotowuję dla Was co miesiąc. Można je sobie pobrać, gdy zapiszecie się na newsletter i wydrukować. Od razu też powiem, jeżeli ktoś robi zamówienie naklejkowe, takie, takie wysyłkowe, że my wysyłamy naklejki, bo już się pojawiło kilka takich próśb, a na przykład nie macie kolorowej drukarki, bo tak bywa, a chcecie mieć taki kalendarz wydrukowany z któregoś tam na przykład miesiąca, jeżeli ten miesiąc już jest, albo słuchajcie, nawet nie tylko kalendarz, cokolwiek, co jest tam, wiecie, w newsletterze, w tym worku inspiracji, jakieś planery, jakieś rzeczy, to jeżeli zamawiacie naklejki, to tam w sklepie jest takie, taka rubryka uwagi do zamówienia. To napiszcie tam po prostu, że chcieli, prosicie też o wydrukowanie jakiejś rzeczy stamtąd i my ją wydrukujemy i po prostu razem z naklejkami wyślemy, bo, bo no. <laughs> Aha, tak samo jest, jeżeli ktoś na przykład chce kupić, yy, kupić w sklepie już taki planer, wiecie, dostępny online, a na przykład nie kupuje dlatego, no właśnie dlatego, że nie ma tej kolorowej drukarki, to też przy okazji zamówienia naklejek może sobie dorzucić do koszyka coś takiego i też wtedy wydrukujemy, tylko to trzeba zaznaczyć, nie? No i tak, zaczynam sobie właśnie takim ogólnym kalendarzem, tu sobie zaznaczam, oprócz niego naklejam naklejeczkami jakieś święta. Tutaj widzicie właśnie ten, ten dzień marchewki, potem jest chyba dzień tęczy, święta wielkanocne i te, te, te rzeczy tutaj sobie, ponieważ na tym kalendarzu mamy te różne takie święta nietypowe zaznaczone. Tu jest tak zwana strona tytułowa i na tej stronie przyklejam zwykle tą taką naklejkę, która ma, wiecie, ten takie, takie coś, dzięki któremu jak potem zamykam zeszyt, to widzę, prawda? Tutaj mam marzec, tutaj mam kwiecień i otwieram sobie od razu na właściwej stronie. I ta naklejka jest jeszcze do wypisania priorytetów na dany miesiąc. No ja już jeszcze nie mam kwietnia aż tak <laughs> bardzo uzupełnionego jeszcze. Jeszcze stwierdziłam, że mam czas.
Tutaj mam, na następnej stronie mam zadania. Tutaj już nie, niektóre rzeczy sobie wpisuję, ale, ale nie wszystkie. On jest, to jest jeszcze w zasadzie planer jest pusty. Te naklejki, które zrobiłam na kwiecień, zresztą tutaj widać, one są podporządkowane pogodzie, ponieważ cały motyw kwietniowy jest pod hasłem kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Potem mam znowu ogólny kalendarz, w którym sobie zaznaczam weekendy, wpisuję jakieś najważniejsze rzeczy i wydarzenia. Nie, jeszcze ich nie mam wpisanych. Kolejna strona, strona kwietniowa, to jest Magic Moments, czyli takie najpiękniejsze chwile dnia. Po zakończeniu dnia je sobie zawsze wpisuję, albo na drugi dzień rano. Potem mam rozwój, tutaj sobie wpisuję, na przykład jeżeli w dany dzień oglądam jakiś webinar, albo robię jakiś kurs, albo coś takiego, to sobie wpisuję w tym, w tym danym dniu. Potem mam taką rozpiskę na dwie strony, gdzie mam planowanie takie w zasadzie do mediów społecznościowych, ale głównie skupiam się na blogu i na YouTubie. W pierwszej kolumnie mam taką rozpiskę tych takich, wiecie, świąt nietypowych, żeby na przykład uwzględnić w różnych rzeczach, które dodaję na przykład na stronę. Jeżeli na przykład tutaj mamy dwudziestego piątego dzień czytania Tolkiena, no to sobie... Czy ja go w ogóle wpisałam? A nie, bo to marzec. Okej, a ja mówię o kwietniu, dobra. <laughs> No ale właśnie, w marcu jak wpisuję tutaj sobie, <laughs> wpisałam sobie tutaj dzień czytania Tolkiena, to pamiętam, żeby do tego nawiązać w jakiś tam sposób, nie? Na, na stronie, czy robię wpis na blogu i tak dalej. No i tutaj sobie zaznaczam dni, kiedy robię wpisy, wpis-, wpisuję sobie, planuję tematy tych wpisów i tak samo filmów na YouTubie, ponieważ, no nie, filmy tak jakoś ogarnęłam i już wpisałam. Tutaj mam oprócz tego jakieś dodatkowe notatki, pomysły na filmy, książki, które czytam, zapisuję sobie na bieżąco. Tutaj sobie zostawiam stronę, jakieś notatki, pomysły, jak na przykład przygotowuję to wyzwanie takie miesięczne, to sobie potem robię tutaj notatki. A to ten kalendarz taki w wersji tej poziomej, ponieważ tu jest więcej miejsca w okienkach, wykorzystuję sobie do planowania zdjęć, jakie zamieszczam na Instagramie. No ale to w takiej, w przedziale takim tygodniowym robię. Tutaj znowu mam inspirację od Kasi Workshop na te tygodniówki. Ten, ten zeszyt jest taki nietypowy. Ja, gdy będę robić następną porę roku, czyli lato, i wrócę do tego grubego planera, który ma dwieście sześćdziesiąt stron, ten, ten od P S C, znowu zacznę robić tygodniówki po swojemu, bo one mi jednak bardziej, bardziej pasują wizualnie. Tutaj robię w ten sposób z konieczności, ponieważ to jest zeszyt cieńszy o połowę. On ma sto dwadzieścia tylko stron, dlatego mi się nie wyrobiła w trzy miesiące, a chcę koniecznie zmieścić w nim wiosnę, dlatego podzieliłam go sobie jakby na trzy równe części i tak zaplanowałam to wszystko, żeby w tych trzech równych, w obrębie tych części zmieścić jeden miesiąc.
Tygodniówki mam zatem w ten sposób. Tutaj mam ucięte kartki, mam po kolei tygodnie. Tutaj, jeżeli odwracam tą kartkę, to cały czas w widoku miesiąca przy tygodniówkach mam habit tracker, czyli te rzeczy, które sobie monitoruję codziennie. I tutaj mam te poszczególne tygodnie w ten sposób. Tutaj mam zadania na dany tydzień. To znaczy, no jeszcze nie mam, <laughs> będę miała. I tak są tygodnie. Tutaj na końcu zostaje miejsce. I na razie wklejam sobie takie różne notatki, a później na tym miejscu będę po miesiącu robiła podsumowanie. A potem mam dniówki. I dniówki też mam nietypowo, bo gdybym je robiła typowo, czyli tak jak w tamtym grubym zeszycie, to, bym, to by mi go nie starczyło na, na trzy miesiące. Dlatego, dlatego mam dniówki nietypowo, ale w zasadzie no, jestem wierna swojej idei tych dniówek, ponieważ przy całej stronie miałam tak samo. Wklejałam sobie tutaj oś czasu i robiłam tak, że najpierw przy osi czasu zapisywałam te no, rzeczy, które się dzieją o określonej godzinie, a po tej stronie wypisywałam sobie zadania. Później zostawało mi sporo miejsca, to sobie uzupełniałam jakimiś, nie wiem, cytatami, zdjęciami, na przykład wklejałam, jeżeli miałam, nie wiem, jakieś paragony, wizytówki, jeżeli gdzieś byłam, takimi, no wiecie, bieżącymi jakimiś rzeczami. A teraz mam tak, że tutaj widać, mam na jednej stronie dwa dni, czyli mam taką wąską kolumnę, stronę dzielę po prostu na połowę i w zasadzie, ale to już pokażę na przykładzie marca, jak to wygląda. O, to jest dzień, który już był. Czyli w, zaznaczam nadal rzeczy, które się dzieją o określonej godzinie, ale w, w bloku dnia, w którym wiem, że nie będę miała y, żadnych rzeczy o określonej godzinie, wklejam sobie wtedy y, listę i wypisuję zadania po prostu według listy. A nadal mam y, miejsce na doklejenie jakiegoś cytatu czy naklejek, więc to wszystko i tak mi się doskonale mieści. Y, I tak jak mówię, y, ja pokazuję ten sposób planowania nie po to, żeby kogoś namówić, żeby planował dokładnie w taki sam sposób, tylko po to, żeby pokazać, jak robię to ja. Ja robię to dlatego, że u mnie się sprawdza, ale sprawdza się to u mnie dlatego, że doszłam do tego metodą prób i błędów. To znaczy, mm, testowałam, patrzyłam, tak, inspirowałam się różnymi osobami, tym, co one pokazują, coś mi się spodobało, stosowałam to u siebie. Yy, I sprawdzałam, tak? Jeżeli to było tylko ładne, to znaczy podobało mi się u kogoś, przeniosłam to do siebie, ale po prostu totalnie było mi z tym niewygodnie, nie pasowało mi, nie miałam na coś miejsca, nie sprawdzało się, no to, no to po prostu rezygnowałam, testowałam inną rzecz. I to nie jest tak, że taki układ będzie cały czas. To nie jest też właśnie tak, że taki układ ten, który miałam w poprzednim zeszycie, jest cały czas. Mm. Ale powiem Wam o jednym problemie, bo wiecie co? Też <laughs> dostałam takie pytanie. Y- Miałam z tym duży problem i wiem, że też niektóre osoby z tym mają duży problem. Wiecie z czym? Ja wiem, że nie ma ograniczeń, tak? Że y, każdy miesiąc możecie robić jak chcecie, jak Wam się podoba, jak wpadniecie na nowy pomysł, jak coś Wam się przestanie sprawdzać, jak zmieni się sytuacja Wasza i, i zmienicie planowanie, albo będziecie mieć mniej czasu, więc już nie będziecie rysować żadnych tabelek, tylko nie wiem, na przykład wypisywać punkty, prawda? Bo różnie jest. I ja zawsze miałam takie wielkie obawy, że na przykład, no dobrze, ale tak sobie ładnie zaczęłam, to chciałabym pociągnąć do końca tak samo, do końca miesiąca, do końca zeszytu. I kiedyś nie potrafiłam odpuścić. To znaczy, pomimo tego, że rysowałam sama, jeżeli sobie narysowałam, czy zaplanowałam, czy powklejałam naklejkami, bo obojętne, jakiś miesiąc do końca i w połowie miesiąca straciło to sens. Ja nie potrafiłam odpuścić. Męczyłam się, ale kończyłam w takim, jak mam miesiąc do końca. Wiecie, to jest zmora perfekcjonistów. Mam coś i, i to jest, no to, to jak skreślić, zostawić, nie? Wiecie, takie dylematy, no problemy pierwszego świata, nie? Ale, ale ja to miałam. Bardzo długo się z tym męczyłam. Wiecie co, to mi chyba przeszło w zeszłym roku, właśnie w marcu. Yy, tak sobie właśnie zaplanowałam marzec. Zaplanowałam sobie jeszcze, bo wtedy też planowałam w planerach od P S C, ale robiłam inaczej, że nie robiłam na porę roku planera, tylko zaczynałam normalnie w styczniu, bo to tak fajnie, nie? Zacząć w styczniu coś nowego, więc zaczęłam sobie fajny, nowy turkusowy planer, piękny. Miałam styczeń, luty, miałam marzec. W marcu zafascynował mnie pewien planer, taki terminarz. Ja go kupiłam od kogoś, wiecie, w sklepie takim online, wydrukowałam sobie na własne potrzeby. Tak mi, tak mnie zafascynował w marcu układ tego planera, że sobie do końca każdy dzień powklejałam, po prostu wydrukowałam odpowiednią ilość stron, powklejałam do końca marca. No cudo, no po prostu cudo. Mm, tak, przez dziesięć dni. Przez dziesięć dni, moi drodzy, ponieważ y, to, to około właśnie po tygodniu, tak, na pierwszym tygodniu marca stwierdziłam, że mm, mm, długo się y, biłam sama ze sobą, nie wiedziałam, co zrobić. Potem się skonsultowałam w szkole z moją Moniką, która popatrzyła na mnie z politowaniem. A w zasadzie tak, dwa powody były. Jeden, że po prostu przestał mi się po tym tygodniu podobać ten wklejony marzec, a miałam go wklejonego do końca i się męczyłam, matko, no co kończyć w tym, co mi się nie podoba? I drugi powód był taki, Że robiłam to w planerze turkusowym od stycznia, a już wios- chyba w lutym jakoś tak był wydany ten żółty planer. Ja go kupiłam, on był, leżał, czekał i słuchajcie, był marzec, była wiosna. Ja, zobaczcie, ja y, bardzo mam wpływ, mają na mnie takie rzeczy, ale ja tak sobie wymarzyłam na marzec, na wiosnę całą, ten planer zielony, wiosenny i tak samo było wtedy. Turkusowy kojarzył mi się z zimą, był marzec, była wiosna, czekał taki cudowny, słoneczny, żółty planer. Nie podobały mi się te wklejone rzeczy już w tym turkusowym. I wtedy to się przełamałam po raz pierwszy. dziesiątego marca otworzyłam żółty planer i zaczęłam marzec jeszcze raz i powiedziałam, mam to w nosie. I stwierdziłam od tej pory, że jak coś mi się zmieni, to tak robię. I już koniec ze skrupułami jakimiś, wiecie, to przecież to nie ma sensu, to jest moje. To nie idzie na wystawę. Pokazuję, dobra, pokazuję w internecie, pokazuję wam, ale to nadal, nawet to, że ktoś to skrytykuje, albo że komuś się to nie spodoba, no no i co z tego? No to przecież to jest moje, nie jego, tak? No to w czym problem? No, nauczyłam się tego, ale słuchajcie, y, uwierzcie mi, to tego się trzeba nauczyć, naprawdę, bo perfekcjonista ma w mózgu takie coś i to jest ciężkie. I ja wiem, że to jest ciężkie, bo sama tak mam. Y, dlatego w, nie w tym planerze, ale chyba w tym poprzednim miałam tak, że mm, jakoś tam sobie pla- y, ustaliłam sobie stały rytm dnia i według niego zaplanowałam tydzień. Ja zwykle tydzień kolejny planuję w piątki. Zaplanowałam sobie tydzień. A potem coś się właśnie zadziało, nie wiem, coś gdzieś obejrzałam, jakiś webinar, jakiś kurs, albo gdzieś u kogoś, albo gdzieś, gdzieś tam, nie? Zawsze coś się rzuci pod oczy człowiekowi. I we wtorek po południu po prostu objawienie, Boże, inny rytm dnia. Zaglądam. Nie, no oczywiście jest zaplanowany ładnie tydzień do końca. Wszystko wypisane, wszystko. Powiedziałam, nie, mam zmieniać, nie, mam się nie męczyć, to jest moje. Więc tak, wykorektorowałam tam, gdzie nie mogłam wykorektorować, to sobie powydzierałam jakiś papier, ponaklejałam, jeszcze raz na nim ponapisywałam i po prostu zmieniłam z wtorku na środę. Nie trzymałam się do końca tygodnia, powiedziałam koniec. Także to jest taki przepis dla wszystkich <laughs> perfekcjonistów. No, to nam ma być dobrze, mamy się nie męczyć i to jest najważniejsze. I robimy tak, jak chcemy. Jak nam się zmieni z poniedziałku na wtorek koncepcja i już mieć chcemy wtorek, inaczej zmieniamy. Jak nie mamy czasu, to nie rysujemy. Ja na przykład te naklejki z dwóch powodów yy, wymyśliłam i, i stosuję. Pierwszy powód to, że chciałam mieć estetycznie, a one, wiecie, mam fajnie już nagłówki, one są napisane, yy, ja nie muszę kaligrafować, nie wyjdzie mi literka, to już się nie wkurzam, bo to jest perfekcjonizm, nie? Że muszę mieć równo. No to one już są. Te tabeleczki są równe, no bo wiadomo, nakleje są równe. To jest, to był pierwszy powód. A drugi właśnie czas. Jeżeli ja sobie, wiecie, ileś tam rysuję, to też marnuję czas, a ja lubię mieć, wiecie, ja się tak nabijam, Nasza świętej pamięci sąsiadka też miała taką manię. Odraz. Coś musi być odraz. Wymyślę, robię, tak? I tak samo jest, że narysuję ten cały miesiąc, zmienię koncepcję i znowu będę wściekła na siebie. A naklejkę nakleję, a jak nie, no to wyrwę stronę albo skleję, nakleję następną i mam równo, estetycznie i szybko. I to, to był powód. No i tak samo zmieniam, też na tej zasadzie. Więc jak wam wpadnie do głowy zmienić z poniedziałku na wtorek, czy na przykład o dziś coś zerknęłyście, zobaczyłyście, to robicie. A jak nie macie czasu na rysowanie, to po prostu jest taki tydzień, że jest biały, jest bez niczego i są same punkty. Albo jeden punkt, albo dziesięć, albo ile tam trzeba. A jak nie ma, bo w ogóle nie ma czasu, to zostawiacie puste i nie ma. A jak znowu wam przyjdzie ochota, to robicie. I to jest w tym najfajniejsze i to mi się podoba. A jeszcze, ja nie wiem, bo niektórzy zobaczyli, yy, zaczęłam prowadzić bujo yy, w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku, a równo miesiąc wcześniej, czyli w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, nawet zrobiłam tam wam kiedyś screena i podesłałam na stronie, byłam największą przeciwniczką bullet journala. I tak też może być. I yy, wierzę, jestem święcie przekonana, że każdy, kto na przykład teraz mnie słucha i powie, a tak, głupia, bo tak, tutaj to nie ma czasu na takie rzeczy. Tak, tak, zgadzam się. Nie ma, sama tak mówiłam, sama tak mówiłam, a po miesiącu mówiłam inaczej. Także słuchajcie, wszystko jest możliwe, wszystko zależy od sytuacji, od kontekstu. Także jeżeli Wam się podoba taki system, to planujcie. Tak. Ja będę się teraz starała Wam wymyślić tematy na następną kawkę. Może znowu podrzucę ten kredens. Jola się martwiła. Jola się... Tak, Jola chyba. No Jola się, Jola chciała koniecznie kredens i się spytała, czy jeżeli ten temat nie, no, nie przejdzie w głosowaniu, to czy będzie na następny tydzień. Ja mam taki, taki pomysł, taką ideę, że skoro chcę mówić o tym drugim kredensie, to żeby nagrywać z kuchni, to znaczy tak sobie ustawić, wiecie, tutaj telefon, piramidę w ten sposób, tak jak tutaj macie widok, o, tu macie <laughs> widok na moje książki, na mój haft, tak się staram pokazywać, żeby było widać, to tak sobie ustawię w kuchni na stole, żeby było, żeby był widok na mój kredens. Więc jeżeli zwycięży, ja go zdam w ankiecie znowu, jeżeli zwycięży kredens, to będę musiała zrobić porządki wcześniej. No ale trudno. Znaczy porządki, no poukładać jakoś w tym kredensie, nie, że jak tak będziecie go widzieć, widzieć za mną, no to żeby on jakoś tak wyglądał. A, a na wiosnę, jak już posprzątamy w pracowni, to będzie z widokiem na inny kredens, ten taki pierwszy. Nie mam pojęcia w ogóle, zielonego pojęcia, nie mam jaki wymyślić drugi temat. Jeżeli o czymś chcielibyście posłuchać za tydzień, yy, czyli ten drugi, alternatywny oprócz kredensu, to napiszcie mi w komentarzach pomysły, to wtedy ja zrobię ankietę z wykorzystaniem właśnie tych pomysłów. Dobra?
I się nie zmieściłam w piętnastu minutach. Ale już kończę, jest minut dwadzieścia osiem. Nawet zegarek nie pomaga. A zegarek w ogóle to powiem, od Marcina dostałam i ja, i mama na, yy, z okazji Dnia Kobiet. Dobra, to kończymy. Kończymy. <laughs> Tak, Jola nadal chce kredens. Ja mam czas zerknąć na komentarze, jak już kończę i zbliżam się do... Zaczynam ogarniać na y, komórce, gdzie jest przycisk zakończ. To wtedy widzę komentarze. Ym, więc y, tak, Jola nadal chce kredens, więc uwzględnię go w ankiecie. Może spełnicie prośby Joli i zagłosujecie na kredens, nie wiem. Dobrze, zakończę, tylko się nic nie wysypało. Słuchajcie, moi mili. Do zobaczenia najprawdopodobniej za tydzień na następnej inspirującej kawce. Chyba że znowu wpadnę na jakiś rewelacyjny pomysł, bo to niekoniecznie, jeżeli coś jest w moim odczuciu rewelacyjne, to i w waszym jest rewelacyjne. No ale jeżeli wpadnę na jakiś pomysł i yy, zrobię live'a, to może na stronie, tak jak, yy, tak jak wczoraj. Yy, powiem Wam, że bardzo Wam dziękuję, ponieważ dzięki temu, że mam yy, no, doświad-, no nie wiem, czy można powiedzieć doświadczenie, ale taki trening, tak, zrobienia live'ów na grupie, w mówieniu do Was na żywo, yy, to dzięki właśnie Wam, dzięki temu bardzo mi było fajnie robić ten live taki, wiecie, dla wszystkich, że go, że go zobaczą inni. Bo gdybym miała robić po raz pierwszy taki ym, na stronie, to ja nie wiem, jak on by wyglądał, bo, bo, bo wiecie, jaka była ta pierwsza kawka, taka trochę, nie? No, także bardzo, bardzo Wam za to dziękuję, ogromnie, naprawdę. Dobra, i zakończ. Zakończ. Pa, pa.